Porady, pytania i odpowiedzi. Powiatowy Rzecznik Konsumentów Mieszkańcom Powiatu Włocławskiego w Radiu Hit.
Szanowni Państwo, jednym z podstawowych zadań działalności statutowej powiatu włocławskiego wynikających z zapisów ustawowych jest działalność Powiatowego Rzecznika Konsumentów. Rzecznik przyjmuje interesantów w siedzibie starostwa we Włocławku. Z tego co mi wiadomo, mieszkańcy powiatu często korzystają z usług rzecznika. Tym rzecznikiem jest pan Piotr Krygier, naczelnik Wydziału Zarządzania Administracji i Bezpieczeństwa, pełniący jednocześnie funkcję Rzecznika Praw Konsumentów Mieszkańców Powiatu Włocławskiego. Zapraszam do korzystania z usług i porad naszego rzecznika. Wicestarosta Stanisław Budzyński.
Ewelina Baczyńska. Zapraszam do wysłuchania kolejnej audycji z cyklu Powiatowy Rzecznik Konsumentów Mieszkańcom Powiatu Włocławskiego.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Dzisiejsze spotkanie poświęcimy problematyce umów zawieranych na odległość i poza zakładem przedsiębiorstwa. Czym jest umowa zawierana na odległość za pomocą środków porozumiewania na odległość, umowa poza lokalem przedsiębiorstwa?
Umowa zawarta na odległość to umowa zawarta z konsumentem w ramach zorganizowanego systemu zawierania umów na odległość, bez jednoczesnej fizycznej obecności stron, z wyłączeniem wykorzystania jednego lub większej liczby środków porozumiewania się na odległość w chwili zawarcia umowy, np. zakupy we sklepie, rejestracja na portalu internetowym itp. Umowa zawarta poza lokalem przedsiębiorstwa to jest natomiast umowa zawarta z konsumentem przy jednoczesnej fizycznej obecności stron w miejscu, które nie jest lokalem przedsiębiorstwa danego przedsiębiorcy, czyli tak naprawdę poza sklepem. Będzie to więc dom konsumenta, prezentacja organizowana w hotelu. Taką umową też jest umowa w wyniku przyjęcia oferty złożonej przez konsumenta w okolicznościach, o których mowa powyżej. Taką umową też jest umowa zawierana w lokalu przedsiębiorstwa danego przedsiębiorcy lub za pomocą środków porozumiewania się na odległość bezpośrednio po tym, jak nawiązano indywidualny i osobisty kontakt z konsumentem w miejscu, które nie jest lokalem przedsiębiorstwa, czyli na przykład zaproszenie konsumenta z ulicy na pokaz lokalu przedsiębiorcy, a także podczas wycieczki zorganizowanej przez przedsiębiorcę, której celem lub skutkiem jest promocja oraz zawieranie umów z konsumentami. Najistotniejszym prawem, które ma konsument w sytuacji, kiedy zawarł taką umowę, jest prawo odstąpienia od tej umowy bez podania przyczyn. Bieg tego terminu rozpoczyna się od chwili, kiedy konsument objął daną rzecz, dany towar, który własność jest przeniesiona w ramach takiej umowy, w posiadanie lub wskazana przez niego osoba trzecia lub przewoźnik. Jeśli nie mamy przeniesienia posiadania, to termin odstąpienia od takiej umowy biegnie od dnia zawarcia umowy.
Czy od wszystkich tego typu umów możemy odstąpić?
Nie wszystkie rodzaje umów, które zawieramy za pomocą środków porozumiewania się na odległość, są umowami, od którymi możemy odstąpić. Przede wszystkim, jeśli mamy do czynienia z takimi rodzajami umów, których świadczenie już zostało wykonane przez drugą stronę, to nie mamy prawa odstąpić. Jeśli coś zostało sporządzone na nasze indywidualne zamówienie, Nawet w ramach umowy zawartej na odległość czy poza lokalem, czyli na przykład sukienka na garnitur uszyty według wymiarów konkretnej osoby, nie mamy prawa odstąpić od tej umowy. Jeżeli zamawiamy na przykład gazety, nie mówimy o umowie prenumeraty, jeżeli zamawiamy opakowane nagrania różnego rodzaju i inne materiały chronione prawami autorskimi, to też nie możemy od takich umów odstąpić, jeśli otworzymy takie opakowanie. Oczywiście nie odstąpimy od umów w sytuacji, kiedy przydatność towarów jest krótsza, artykuły spożywcze i tym podobne. W praktyce ochrony konsumentów terenu naszego powiatu kwestia zawierania umów poza lokalem, kwestia ochrony konsumentów przy tych umowach jest szalenie istotna. Bardzo duża część skarg kierowanych do mnie dotyczy właśnie umów zawieranych zwłaszcza w domu, dotyczących różnego rodzaju mediów, prądu, gazu, dotycząca różnego rodzaju umów zawieranych na pokazach, czy to produktów paramedycznych, bym tak nazwał, czy to produktów, artykułów gospodarstwa domowego. Zawierając taką umowę, pamiętajmy o kilku podstawowych regułach. Po pierwsze, czytajmy dokument, który dostajemy. Obowiązkiem przedsiębiorcy jest udzielenie stosownych informacji w treści dokumentów, które nam są wydawane, o tym, że od tej umowy możemy odstąpić z podaniem terminu. Termin dzisiaj jest 14-dniowy, kiedyś było to 10 dni, co też powodowało wiele praktycznych problemów. Zdarzały się bowiem przypadki, że osoby myślały, że jest 14 dni na odstąpienie. Dzisiaj ustawodawca jak gdyby uporządkował tą kwestię i pojawiający się w różnych innych ustawach termin 14-dniowy został w miarę możliwości ustandaryzowany. Bardzo dużo problemów mieszkańcom powiatu nastręczają właśnie umowy zawierane w domach przez osoby, które do nich przychodzą. Pamiętajmy, że jeżeli coś podpisujemy w domu, to mamy sobie pozostawić egzemplarz tej umowy, którą podpisaliśmy, ewentualnie kopię lub pusty egzemplarz. Jeżeli nie mamy wiedzy, z kim zawarliśmy umowę, nie jesteśmy w stanie wykonać swoich praw, zwłaszcza odstąpienia od umowy. Ponadto, tak jak już wspomniałem, czytajmy te umowy. To nie może być tak, że podpisujemy i wkładamy gdzieś do szuflady. Skonsultujmy taką umowę z kimś bliskim, kto jest w stanie nam pomóc odnośnie tego, czy zapisy tej umowy są korzystne lub niekorzystne. Co zrobić, jeśli termin minął? W zależności od tego, czy zostaliśmy poinformowani o tym, że możemy odstąpić od umowy, czy nie. Jeżeli zostaliśmy poinformowani, mamy jeszcze szansę przez kolejny czas odstąpić od takiej umowy. Natomiast jeśli nie zostaliśmy poinformowani, pozostaje nam jedynie droga składania oświadczenia, że podpisując umowę działaliśmy pod wpływem błędu. I często tak w praktyce jest, że przychodzą do nas obce osoby, mówią, że jesteśmy z telekomunikacji, z gazownictwa, z energetyki. Nie sprawdzamy, z jakiej energetyki, z jakiego gazownictwa, czy z jakiej telekomunikacji. Domyślamy się jedynie albo spodziewamy, że to są znane nam firmy. W praktyce się okazuje inaczej. Przychodzą przedstawiciele innych firm, dokonują zmiany umowy. Często jest konsument obciążany dodatkową karą za zerwanie wcześniejszej umowy. Także regulacje dotyczące zawierania umów w domu za pomocą Środków porozumiewania się na odległość są bardzo istotne i coraz większą wagę przywiązuje ustawodawca do tego, ażeby nas chronić przed błędami popełnianymi przy zawieraniu takich umów. Pamiętajmy o tym, żeby nasze oświadczenie o tym, że odstępujemy od konkretnej umowy, wysłać listem poleconym, najlepiej za zwrotnym potwierdzeniem odbioru na adres wskazany w umowie do wysłania. Nigdy nie opierajmy się na rozmowie telefonicznej. Jeżeli już wykonujemy to prawo, ma być dokument, ma być pismo. Rozmowy telefonicznej przy ewentualnym sporze, a to się zdarza niestety, nie jesteśmy w stanie prawidłowo najczęściej udokumentować.
A jakie są skutki finansowe dla nas podczas odstąpienia od umowy?
Co do zasady, odstąpienie od umowy nie skutkuje żadnymi konsekwencjami finansowymi. Mamy oddać to, co zostało nam wydane w stanie niezniszczonym, natomiast nie powinniśmy być w żaden sposób obciążani za to. Jeśli nawet ktoś argumentuje nas ze strony sprzedawcy, że poniesiemy jakieś koszty, nie obawiajmy się tego, próbujmy wyjaśnić, oczywiście w miarę możliwości, korzystając z rzeczników czy innych instytucji. Natomiast co do zasady, prawo odstąpienia od umowy nie może skutkować jakimkolwiek obciążeniem finansowym.
Porady, pytania i odpowiedzi. Powiatowy Rzecznik Konsumentów Mieszkańcom Powiatu Włocławskiego w Radiu Hit.